Cześć wszystkim, dzisiaj co? Będziemy robić test naleśników z serem. E, lubisz, Kubuś, no nie?
No, lubię naleśniki, witajcie widzowie.
To co, e, zawiązujemy ci oczy i będziesz sprawdzał, które są lepsze.
Też. No.
Ja ci nie będę mówił, które otwieram, a ty będziesz po kolei próbował. Będę ci kroił i podawał, tak?
Dobra.
To zamykaj oczka. Czekaj, ściągnij okularki, no.
No, i wiąz.
I dawaj. Wiążemy.
Dobra, poprawię sobie moje No jakąś...
Musimy lepszą te, to załatwić.
A moje oczy. Dobra.
Musi być tak, żebyś nie widział.
Dobra, git.
Pokaż się, ile palców widzisz?
<laughs>
Nic, dobra. To lecimy, ok. Otwieramy najpierw te. Wolisz na zimno czy na ciepło?
Zimno.
Na zimno, ja też wolę na zimno naleśniki. To dobra, kawałeczek.
Kamera jest w tamtą stronę. Bardziej w to?
Nieważne.
Bardziej w tą czy w tą?
Kuba, kroję. Ci. No, trzymaj widelec. Dobre?
Mm.
Nie takie jak od mamy? Czy lepsze?
Gorsze.
Gorsze. Wiadomo, to co mama robi, to jest zawsze pierwsza klasa. Czekaj, połóż, połóż, zostaw. Ja już wyciągam następnego, kroję, podaję. Dużo farszu? To super. Trzymaj, o, leci, leci, trzymaj, o. Całe do buzi. O, widelec, och, spadło ci na rękę. Dawaj, szybko do buzi, o. Które było lepsze, pierwsze czy drugie? Pierwszy. Dobra. Ściągniemy to, to. Lecimy z następnym. Zobaczymy, które Kubej będzie bardziej smakować. Nie? A kurde, nie to do tej ręki widelec. O, tu też widać, że jest dużo farszu.
Nie lubię takich, gdzie jest dużo farszu.
Skosztujesz, zobaczysz, trzymaj. Tu, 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 tu. Teraz lecimy, widzowie, te.
<laughs> Dlatego, dlatego kroję.
No kawałek, tak jak wszystkie, ale tu jest dużo farszu. <laughs> Wepchasz całe do buzi. Dobra, dawaj.
Które zasuszają? Ten zasusza. Który był najlepszy? Pierwszy. Yy, a który był drugi? Drugi. E, dobra, okej. To trzeci wiemy, że, że jest najgorszy jak na razie.
Mam posmak sera.
Masz posmak sera. No, naleśniki z serem, to naleśniki z serem, no nie? No, ale co niektóre, powiem ci, tak biednie wyglądają. Trzymaj. Teraz lecą te. Kubuś kosztuje. Trochę naświniłeś tutaj <laughs> dookoła siebie, wiesz o tym?
Wiem, bo czuję lepkie wszędzie.
Lepkie. Dobra, które? Ten dobry był? Lepszy niż pierwszy? Pierwszy najlepszy? A ten?
Drugi.
Drugi. Dobra, to mamy punktację. Ja już wiem, jak to ułożyć. Ok. Spoko. To ci smakowały najbardziej te. Później te, co teraz.
Co to jest?
I te.
Jeden, co to jest? Też oczy.
I żabki na końcu. Dobra. Możesz ściągnąć. To powiem tak. Na początku to są z Lidla. Naj, najbardziej ci smakowały.
Lila?
Tak. Z Biedronki drugie miejsce u ciebie. Aldi trzecie.
Ale... A...
I żabka nie, najgorzej wypadła. Teraz co? Bierzemy drugi talerzyk i ty będziesz po kolei mi dawał, tak? Ja, obojętnie jak...
Ty nie kosztowałeś?
Ja nie kosztowałem specjalnie. Da, dawaj widelec, tak samo mi krój po kawałku, tu wezmę talerzyk i po kolei wyciągaj z każdego...
<coughs> Dobrze.
E, jak chcesz, no nie wiesz, tylko mieszaj, no nie, nie, nie tak, że są poukładane i, i odkładaj je.
Wziąłem sobie. Tak, punktowo. O, moje oczy.
No dokładnie. Zobaczymy, który mi będzie smakował.
Dobra.
Wiążemy oczy.
Musiałem je wszystkie popić, bo...
Sucho.
No.
No zdarza się, one tak mają.
Nic, nic nie widzisz już?
Nic, dobra, dawaj.
Już?
Moment. Dobra, o. Moment.
Mi możesz całe nawet do ręki dawać, ja będę tak mógł.
Do ręki?
No, dawaj całego, ja będę po kawałku, tylko daj mi talerzyk, żebym mógł odkładać. Tak, tu.
No.
Czekaj, kosztujemy.
To ci...
Dawaj drugi. Też do ręki. Całkiem spoko. Ciekawe, o, ten ma dużo więcej farszu, czuć tak pod ręką.
No. <laughs>
Ale ten ma coś takiego, że go trzeba popić.
Że...
Jest taki, jest dobry, ale go trzeba popić.
Tak samo miałam ja. Trzymaj picie.
Dawaj kolejny.
Picie, a nie chcesz?
Nie, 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 dobra, jest okej, ogarniałem to.
Teraz ten. To jest. Dobra.
Do ręki, okej. Ten, ten jest dobry.
No, zgadnij z tego.
Nie wiem z czego, ale jest dobry, ma ciasto dobre.
No. Dobra.
Dawaj kolejny.
No i ostatnie.
Te dwa ostatnie najlepsze. Wybrałbym mm, ten przedostatni, bo to ciasto było takie fajne, słodkie.
Przedostatni, dobra.
Ale ten też był dobry. Później, o dziwo, ten lepiący bym wybrał. Tylko dlatego, że tam było dużo farszu i był słodziuteńki. Ale e,
Ten, ten z du- tym dużą ilością farszu trzeci.
ten, ten, dru-, ten no nie, nie, to był drugi. To jest czwarty, trze-, no, a mi najbardziej trzeci smakował.
A czyli pierwszy był najlepszy?
Mm, trzeci. Trzeci i czwarty. Drugi i pierwszy. Tak bym ustawił. Nie wiem skąd było.
Zapominałem, co było pierwsze, a co...
Który mi pierwszy dawałeś?
Ten.
Ten?
Aldi.
Saldika. Później ten był, tak?
No.
A który był ostatni?
Ten był przedostatni, ten był ostatni. Lidla.
Całkiem inne smaki. Po tobie Lidl bardziej smakował, a mi Biedra. Więc co, remis dla nich, no nie? Damy.
No i ta, w sensie też...
Co te?
Żabki ma bardzo dużo farszu, aż.
Ale, ale smakowo, który ci? Mówiłeś, że z, z Lidla.
W sensie ten i no najbardziej z Lidla, ale ten też jest dobry.
No, to co, kończymy?
Kończymy.
W ogóle wszystkie są dobre, no nie? Ale mi najbardziej ciasto podda...
Ale cie, no ciasto.
Podpadło z Biedronki, no nie? Zaraz mamę będziemy faszerować, zobaczymy, który jej będzie smakować.
No.
Dobra, widz... e, wpiszcie w komentarzu, który waszym jest faworyt, faworyt, jak chodzi o naleśniki. Kuba wybrał z Lidla, ja wybrałem z Biedronki. A jestem też ciekawy, w ogóle jesteśmy ciekawi waszego zdania, które najbardziej wam smakują. I co, widzimy się w następnym odcinku. W następnym odcinku nie wiem, co będziemy smakować, co będziemy jeść, ale coś będziemy. Kuba,
Żegnajcie.
żegnajcie, co? Myślisz, że już po tym nigdy nie, nie zobaczysz, no tak? Nie, nie nagrasz filmu o tym, co zjadłeś. Pa, pozdro.